Mamy wyciek danych medycznych, wiemy, że to są nasze dane. Jakie prawa nam przysługują w stosunku do procesora i administratora, który przetwarzał nasze dane. Mamy tutaj przypadek laboratorium medycznego, które robiło badania, no i dane mu wyciekły. Hakerzy się włamali, nie tylko tam zaszyfrowali dyski, czyli nie udostępnili danych, ale również te dane ukradli i część opublikowali, żądają okupu. Zidentyfikowali nasz PESEL, czyli jednoznacznie zidentyfikowali osobę, tak, imię, nazwisko, adres zamieszkania, jakie zlecenia do badań były, no i oczywiście wyniki tych badań, tak, no i dotyczy pacjentów z okolic Warszawy, Łomianek i Łodzi, czyli wiemy, że dosyć sporo osób. Co dalej? Przede wszystkim dowiadujemy się o incydencie, dowiedzieliśmy się z internetu, no i wchodzimy na stronę i tam jest opublikowane, że doszło do incydentu. Zwróćmy uwagę, że do incydentu doszło dziewiętnastego listopada, publikacja jest dwudziestego siódmego listopada, czyli co działo się przez osiem dni. To jest pierwsze podstawowe pytanie. Wiemy, że dokonali analizy incydentu zgodnie z rekomendacją ENISA, czyli taki powtarzalny bardzo test. No i co się okazało? Okazało się, że no, w wyniku incydentu do hakerzy dostą, mają dane imię, nazwisko, PESEL, zamieszkanie, wyniki badań. Ale co ciekawe, jednocześnie poinformowali administratorów, których dane zostały powierzone spółce. No, czyli mamy tutaj też powierzenia. I jednocześnie zgłoszono naruszenie do prezesa U O D O. Co to oznacza? Ten zapis właśnie oznacza, że oni byli procesorem dla niektórych administratorów, czyli byli podmiotem wykonującym. A to oznacza, że ci administratorzy będą musieli też zgłosić do U O D O naruszenie, no bo ich dane wyciekły i administratorzy odpowiadają za swojego procesora, a oni będą musieli zgłosić incydent. Pamiętamy, że na zgłoszenie incydentu są siedemdziesiąt dwie godziny i to będzie sprawdzać U O D O i na pewno U O D O będzie sprawdzać wyjaśnienia, dlaczego to doszło dziewiętnastego listopada, a publikację mamy dwudziestego siódmego, bo przypuszczam, że powiadomienie o naruszeniu nastąpiło w chwili też publikacji. A może dzień wcześniej, no w każdym bądź razie powiadomienie prezesa, chociaż raczej bym się zdziwił, bo do, jak się powiadamia U O D O, to się informuje, że powiadomiło się również pokrzywdzonych, tak, tych, których dane wyciekły. No, przy takim wycieku raczej jednoznacznie należy określić, że do powiadomienia prezesa i do publikacji nastąpiło w tym samym dniu, tak? Czyli opublikowali, powiadomili prezesa, no bo tam też muszą powiadomić, co wysłali do poszkodowanych, jaką informację. I oczywiście, czy wysłali do nich indywidualnie na ich adresy mailowe, czy po prostu opublikowali na stronie. Jeżeli opublikowali na stronie, to znaczy, że dużo danych wyciekło i są trudności z powiadomieniem wszystkich, których dane są, bo przeważnie robi się to na tej zasadzie, że dociera się do tych osób. No skoro pobierali swoje dane, to i zostawili maile kontaktowe, więc można było takie spokojnie do nich indywidualne wysłać. Tak dla zainteresowanych przedstawię, jak wygląda właśnie ten rekomendowany algorytm ENISA, gdzie tutaj szacuje się kontekst przetwarzania, szacowana jest łatność identyfikacji i szacowane są okoliczności naruszenia. Tak, tu mamy algorytm i powstaje waga pięć, dwadzieścia pięć i w zależności od tego, ile ta waga S F wynosi, to mamy tutaj wyjaśnienie, co zrobić. Widzimy, że tu jest powyżej czterech, czyli bardzo wysoka, mogą wystąpić poważne, a nawet nieodwracalne konsekwencje, czyli jeżeli tu jest czerwone, to automatycznie wiemy, że musimy powiadomić natychmiast U O D O w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od incydentu, powiadomić z wyjaśnieniem, co wiemy na ten temat. Wiemy, że pierwszym elementem, który będzie sprawdzać U O D O, no to czy odpowiednie były zabezpieczenia. Zabezpieczenia wykonuje się w dwóch etapach, czyli zabezpiecza się te dane o poufności danych. Mówimy o tym, że wykonuje się w dwóch etapach. Po pierwsze, wykonuje się analizę ryzyka. Ona mniej więcej wygląda tak, że mamy czynność przetwarzania. Ja ją tutaj nazwałem bezpieczeństwo teleinformatyczne, bo tutaj o taką czynność przetwarzania w ramach bezpieczeństwa teleinformatycznego tutaj mieliśmy tutaj do czynienia. Mamy jakieś zagrożenie i mamy podatności do tych zagrożeń. Mamy współczynnik prawdopodobieństwa, współczynnik skutku i ryzyko, jakie postępuje. Tutaj jest nawet priorytety, jak się występuje, to to już jest rozwiązanie autorskie. W każdym bądź razie te współczynniki ryzyka są od zera do dwudziestu pięciu, ponieważ współczynnik prawdopodobieństwa przeważnie przyjmuje się od jeden do pięciu i współczynnik skutku też od jeden do pięciu. Im wyższy współczynnik, tym większe ryzyka, tak? Więc tutaj mamy, mamy wszystkie rekomendacje. Co na pewno będzie weryfikowane? Na pewno będzie zagrożenie. Osoby mogą zostać pozbawione możliwości sprawowania kontroli nad swoimi danymi osobowymi, ponieważ nie zweryfikowano pod względem RODO realizacji kolejnych etapów procesu przetwarzania.
Tu takie ogólne powiedzenie, ale tak naprawdę o co chodzi? No, skoro doszło do ujawnienia takiej bazy danych, to pamiętajmy, że doszło do jej ujawnienia, ponieważ udostępniano użytkownikom tutaj bazę danych w postaci tego, że mogą sobie podejrzeć moje wyniki badań, tak, że nie musiałem iść, nie musiałem dostawać papierka, oglądałem sobie, więc na którymś etapie coś tutaj poszło nie tak i to tak ogólnie możemy stwierdzić. Oczywiście są analizy bardziej rozbudowane, bardziej szczegółowe, w zależności co przyjęliśmy. Dla naszych poglądowych tłumaczymy, o co tu chodzi. Mamy teraz takie zagrożenie i taką podatność. No i teraz w zależności od tego, czy ona wystąpi, no to będziemy mieć ryzyko na przykład szesnaście. No ale teraz redukujemy to ryzyko poprzez przyjęte zabezpieczenia, czyli zidentyfikowaliśmy wszystkie kolejne etapy procesu, dokonaliśmy odpowiednich zabezpieczeń. Na przykład w ramach, żeby nie stracili kontroli nad swoimi danymi, to na przykład w ramach logowania się do systemu jest na przykład podwójne uwierzytelnianie, czyli loguję się do systemu, mam dostęp do ostatnich badań, chcę zobaczyć pozostałe dane historyczne, muszę to jeszcze potwierdzić na przykład przez kod S M S A z komórki, czyli podwójne uwierzytelnianie. Jako zasada robimy prosto, że jedną daną udostępniamy, do większej bazy jest już uzupełnione. Więc jakoś do tego przełamania doszło, ponieważ rozwinięto całą bazę danych, więc prawdopodobnie dostano się do systemu jako administrator, czyli po prostu miano dostęp do wszystkich, bo raczej łamiąc te wszystkie hasła dla każdych ludzi jest to raczej niemożliwe. No i oczywiście bardzo ciekawym zagadnieniem będzie, czy ktoś pracował na pracy zdalnej, bo wtedy trzeba będzie to też uwzględnić takie zagadnienia. Różnie bywa w firmach, niektórzy pracują na pracach zdalnych, nie ma procesu szyfrowania w procesie pracy zdalnej, więc ktoś z domu coś przekazując, może wtedy hakerzy przechwycili. No, będzie tutaj bogata analiza, a przede wszystkim praca zdalna wymaga dodatkowych czynności, które się tam wykonuje z RODO i tutaj może być ciekawie. No i na pewno będzie sprawdzane, czy oceniano skuteczność technicznych i organizacyjnych rozwiązań, czy na przykład był znany ten stan, jaki był, jakimi to badaniami robiono, jak często. To będą dwa podstawowe pytania, które na pewno zweryfikuje U O D O. Oczywiście pytań może być więcej w zależności od tego, co tam w tej analizie będzie. Analiza nie jest dostępna raczej jako przeciętny śmiertelnik, których dane przetwarzano, nie mamy do niej szans dostępu. No to teraz wobec kogo możemy dochodzić swoich praw i wolności, czyli Do kogo zgłaszać? U O D O, znając ten przykład, odezwie się do wszystkich administratorów danych. Prawdopodobnie zażąda od firmy, która była procesorem, podania wszystkich administratorów danych, żeby sprawdzić, czy wszyscy administratorzy powiadomili. No już sama data daje wątpliwości, że może być kara administracyjna ze względu na spóźnienie, no bo jednak minęło osiem dni, a nie siedemdziesiąt dwie godziny, więc tutaj coś jest nie tak. Zobaczymy, jakie będą mieć usprawiedliwienie i wyjaśnienie. Co do zasady U O D O zawsze karało administracyjnie za spóźnienie w tym zakresie, więc tutaj już jest pierwsza rzecz, że kara może być. Ale czy kara będzie za resztę przetwarzania i za ten? No to w zależności od tego, jaka była analiza ryzyka i jakie do tych ryzyk przyjęli zabezpieczenia. Bo jeśli zrobili porządną analizę ryzyka i porządne zabezpieczenie i hakerzy złamali, no może być z karą administracyjną już troszeczkę inaczej. Zobaczymy, co oceni U O D O. W każdym bądź razie pamiętajmy, że analiz ryzyka U O D O zażąda od wszystkich tych administratorów i procesora, czyli firmy, która dla nich przetwarzała. Ona od nich wszystkich zażąda dokumentów, ale przede wszystkim zażąda jeszcze jednego dokumentu, do którego też nie będziemy mieć dostępu, ale zażąda umów powierzenia, bo skoro firma była procesorem dla tych administratorów, to musieli zawrzeć umowę powierzenia i pytanie, co w tej umowie powierzenia były. Pytanie, czy administratorzy prawidłowo wydali podmiot przetwarzający i tak dalej, i tak dalej, więc tych pytań będzie mnogo, ale to bardziej się będzie wiązało z karą od U O D O, w zależności co oni im tam zapisze i to też będzie decydować o tym, żebyśmy wiedzieli, jakie odszkodowanie ewentualnie wchodzi. Ale prawda jest taka, że wiemy, że U O D O już się zajęło sprawą. Gdyby któryś z administratorów, bo mają Państwo wyniki ich badań i oni nie zgłosili, no to wtedy mogą Państwo zgłosić do U O D O nawet anonimowo, że ten administrator nie zgłosił, a nastąpił wyciek. Wtedy U O D O się nim zajmie i też będzie pytał, dlaczego nie siedemdziesiąt dwie godziny. To jest pierwsza rzecz, którą Państwo mogą zrobić w zakresie U O D O. No i drugim równocześnie można robić, bo to są niezależnie prowadzone, to jest prokurator i ustawa o ochronie danych osobowych, a dokładnie chodzi o artykuł sto siódmy. Przy danych wrażliwych jest to czyn zabroniony ograniczeniem wolności, oczywiście grzywną, ograniczeniem wolności, pozbawieniem wolności do lat trzech. I teraz pytanie, czy tutaj by wchodził prokurator? Nie, tu raczej nie sądzę. Jeżeli mieli wyliczenie według ENISA, to znaczy, że tam inspektorzy byli trochę majgani, więc wiedzieli. Analizy ryzyka pewnie wszyscy mieli, wszystko tutaj będzie, więc umowy powierzenia pewnie też mieli.
Więc raczej tutaj nie będzie, że artykuł sto siódmy to byłoby bardziej wątpliwe. Taki artykuł sto siódmy można byłoby zastosować, gdyby złapano hakera, który to upublicznił. Ale możemy to śmiało stosować do wszystkich osób, które będą przetwarzały te nasze dane bez zgody. Przykładowo ktoś sobie od nas z pracy pobierze nasze wyniki badań, a tam na przykład będzie, nie wiem, test na narkotyki. Albo jakieś inne badania chorób takich trochę wstydliwych, albo jakiekolwiek inne wyniki badań, ale jak będzie miał. Oczywiście jak możemy to zrobić? Można zawsze przeszukać bazy danych, powyszukaj dokument, powyszukaj nazwę, po naszych danych osobowych, po zdjęciu. Można oczywiście poczytać sobie po internecie, tego nie omawiam, bo tych sposobów jest dużo, są nawet specjalne programy do tego, żeby to wyszukać i znaleźć do tego. Jeżeli ktokolwiek u Was w pracy będzie miał skan ściągnięty takie rzeczy, no to tutaj artykuł sto siódmy pójdzie, dlatego że im tego nie wolno robić. Nawet jeżeli haker to upublicznił, pamiętajmy, że to jest nielegalne upublicznienie. Byłoby możliwe przetwarzanie, gdyby to państwo opublikowali, ale jeżeli haker to opublikował, nikt nie może tego ściągnąć na komputer służbowy i to mieć, a tym bardziej nie mogą mieć państwo z tego konsekwencji. Gdyby na przykład państwo zwolnili, bo okazało się, że robi sobie państwo test na narkotyki, a tam wyszedł pozytywny, <clears throat> doszło do, do pracy i doszło do zwolnienia. Oczywiście oni mogą tego zwolnienia nie podać, ale już sam dowód, że było to przetwarzane, na przykład znalazł pan to na komputerze w kadrach ktoś, no to już wtedy jest inna bajka i wtedy oni mają poważne kłopoty, łącznie z osobą, która to trzyma. Oczywiście, jakże nie możemy czegoś nagrać, że mamy, znaleźliśmy to, to możemy to sfilmować komórką na naszą prywatnej komórce. Jest to nasze prywatne przetwarzanie dla naszych celów osobistych. Pamiętajmy, żeby tego nigdzie nie publikować na zewnątrz, bo wtedy już jesteśmy administratorem, a nie dla celów osobistych, a tak to mamy robione po to, że dokonujemy do sprawy w sądzie. Kodeks cywilny. Czy możemy wystartować? Ogólnie zasada jest przyjęta taka, że w sądach cywilnych, żeby wykazać taką sprawę, no to niestety to musimy ponieść jakąś stratę. No straty moralne to raczej są trudne do powiedzenia, w zależności co tam wypłynęło. Natomiast pamiętajmy, że jeżeli zastosujemy te rekomendacje, które wskazała firma, założymy sobie ten w bliku jako koszt nadzoru, każemy coś sprawdzić, wynajmiemy sobie technika, który coś posprawdza, czy te dane gdzieś nam wyciekły, albo na przykład, nie wiem, nawet detektywa, który będzie sprawdzał, czy ktoś bierze nasze konto, czy jakieś monitoringi, czy jakieś rzeczy pozakładamy, to to jest szkoda.
to można liczyć, że to jest nasza szkoda, to są koszty poniesione przez nas w wyniku wycieków danych i tych pieniędzy możemy na przykład żądać zwrotu. Tak? Jeżeli się okaże, że w wyniku tego zaczną Państwo dostawać jakieś anonimy, jakieś różne rzeczy, albo coś tam będzie wpływać, no to też automatycznie wszystkie takie rzeczy mogą być. Nawet koszty chodzenia do psychiatry, bo Państwo się załamali z tego, co wyszło z tych wyników. Wszyscy się dowiedzieli, że Państwo są na przykład na coś chorzy, na jakąś bardzo taką niechcianą chorobę, tak? Albo Państwo się leczyli, albo sobie robili pod tym względem badania, no i w wyniku tego poszli Państwo porady do psych-, psychiatry, to też będzie koszt, jeśli Państwo mu zapłacili i to też można się sądzić, oczywiście w stosunku do wszystkich, którzy przetwarzali tak Państwa dane w sposób nielegalny. No ale pamiętajmy, że jeśli idziemy do sądu, to zawsze idziemy do prawników. Są fundacje, które to robią, które wspomagają, można znaleźć w internecie. Natomiast pamiętajmy, że prawo do odszkodowania przysługuje nam w stosunku do wszystkich administratorów, którzy przetwarzali nasze dane i wszystkich procesorów, którzy przetwarzali nasze dane. Więc skoro firma widzimy, że wskazała, że była procesorem i była część administratorów, więc możemy mieć pretensje do nich wszystkich, oczywiście w zależności, którzy przetwarzali nasze dane. I to oni muszą udowodnić. Natomiast pamiętajmy, że ich solidarna jest odpowiedzialność. Dopiero oni muszą udowodnić, że czegoś nie popełnili, żeby byli zwolnieni z tej odpowiedzialności, a tak to odpowiadają solidarnie, czyli wszyscy administratorzy przetwarzający nasze dane i ten procesor odpowiadają solidarnie. Więc tutaj możemy dążyć od każdego z nich z osobna, to jest już nasza decyzja. Ale pamiętajmy, że jak się wybieramy, to zawsze słuchamy porad prawnika, no i musi być przede wszystkim czyn sprawcy, czyli jakaś szkoda musi być. Sytuacja jest rozwojowa, będziemy bacznie obserwować, co tutaj się będzie działo, jak to się postąpi. Natomiast pamiętajmy, że robimy mnóstwo badań, dostajemy te wyniki i tak naprawdę teraz pewnie panika wybuchła na wszystkich firmach, które udostępniają takie dane, bo jeżeli im się to wysypie, to będzie tak samo. Jak się sprawa potoczy, czy skończy się procesami, trudno odpowiedzieć. W Polsce idzie się po wyrok, nie po sprawiedliwość. Natomiast sytuacja się zmienia, bo zaczynają powstawać kancelarie specjalizujące się w RODO i są fundacje specjalizujące się w RODO, które pomagają takie rzeczy odzyskać. Pamiętajmy, żeby wszystko udokumentować, mieć skany, zrzuty, nagrania z komórki, więc to wszystko, żebyśmy mieli udowodnione, że coś się wydarzyło, że to po coś ponieśliśmy. Jeżeli teraz nasze dane zostały opublikowane, to wszelka jakaś wzmożona aktywność firm, nie wiem, proponujących jakieś towary czy cokolwiek, to pamiętajmy, że to jest przesłanka do tego, że powodem było ujawnienie naszych danych w internecie. Na każdej stronie, na której spotkamy się z naszymi danymi osobowymi, mamy prawo żądać usunięcia tych danych, no i oczywiście ścigać takie osoby za nielegalne przetwarzanie. Nie wolno sobie tak publikować naszych danych, no bo trudno odpowiedzieć, że ktoś sobie na forum opublikuje, wziął nasze badania, badania te na narkotyki, będzie się śmiał, bo my gdzieś tam z okolicy. Pamiętajmy, że on w tym momencie staje się administratorem tych danych i odpowiada za RODO, bo je upublicznił. Skopiowanie tych rzeczy i upublicznienie jest przetworzeniem danych osobowych. To nie jest tak, że ktoś sobie tam znajdzie i może sobie na prywatnym forum publikować, bo niestety tak nie jest. Będzie to upubliczniał, więc to po prostu ma. Tak samo przechowując na swoim komputerze, czy to domowym, czy służbowym, nie jego dane, staje się ich administratorem i odpowiada z RODO. Nie ma w tym momencie już tak zwanego osobistego przetwarzania, bo to nie są jego dane. Musi wyjaśnić, dlaczego przetwarzał nasze dane, dlaczego je pobrał i dlaczego je miał.